Siemano widzowie, gram dzisiaj we Fortnite'a, jak widzimy tutaj mamy tu różne rzeczy.
Ojciec
O, czekajcie. Super. Może specjal będzie trochę spóźniony, przepraszam, ale no jest tak jest i mam nadzieję, że zrozumiecie. To w ogóle ktoś gra w Fortnite Odyssey? Lego? Dziwne. Sprawdźmy to. Trochę tu jest ludzi. Przyznaję rację. Niebieski atak, który zmienia prawa świata i nadzieję w nas wprowadzi. Super. A, Eleczka. To i ktoś tam, ale... A, no to to. Ojej. Witam pierwszego widza. No. Dlaczego mnie władowało? Muszę to uważać ogólnie na tych wyspach, bo oni tu tańczą emotki. A wiadomo, mam prawa autorskie, więc nie będzie mi przyjemnie, jak ktoś, załóżmy, jakby co to jeszcze trochę nie grałem w Fortnite'a, więc może będę trochę słabszy, już nie wiem. Oryginalny? Nie. O, oryginalno przede wszystkim lepiej się odsunąć. No to skok do wody! Możemy w sumie polecieć. No zobacz, co dodali, bo słyszałem, że są nowe egzotyki. Wiem, że tu jest nowy karabin. Picie. Ale minigun nadal są te itemy specjalne. Jakie ja mam karty w ogóle? Słyszałem o tych.
Up.